Co by się stało, gdyby każdy człowiek podskoczył w tym samym momencie? Na samym początku zacznijmy od ludzi znajdujących się na stacjach kosmicznych. W ich przypadku po skoku przemieściliby się z jednej strony stacji do drugiej strony. Przy czym lekko mogliby poruszyć całą stacją. Przylatując teraz z kosmosu na Ziemię, czy sytuacja wyglądałaby podobnie? To znaczy pomijając to, że tacy podskakujący ludzie nie polecieliby w kosmos. Czy Ziemi nic by się nie stało? Czy może wręcz przeciwnie? Powstałoby wielkie trzęsienie Ziemi, ogromne powodzie, a orbita Ziemi przesunęłaby się w taki sposób, że życie na Ziemi byłoby zagrożone? Tutaj rozpocznijmy od tego, w jaki sposób w ogóle można to sprawdzić, czy taki skok wpłynąłby na Ziemię. A jeżeli by wpłynął, to jak bardzo? Pierwszą rzeczą, jaką można sprawdzić, jest energia z tak wytworzonego skoku, konkretniej energia kinetyczna. To pozwoliłoby nam porównać energię ze skoku do czegoś innego, żeby ułatwić sobie zobrazowanie, ile jest to energii, oraz obliczyć potencjalne konsekwencje takiego skoku. Drugą rzeczą jest siła, jaka mogłaby zostać wytworzona podczas takiego zdarzenia. Taka informacja pozwoliłaby na określenie, czy na przykład orbita Ziemi zostałaby naruszona, o czym będzie trochę później. W pierwszej kolejności naszych obliczeń musimy sprawdzić, jakie informacje będą nam potrzebne do takich działań. Przy wzorze na energię kinetyczną, który brzmi energia równa się masa razy prędkość obiektu podniesiona do kwadratu i wszystko podzielone na 2, można dostrzec, że będziemy potrzebować masy oraz prędkości. Przy wzorze na siłę, czyli siła równa się masa razy przyspieszenie, będziemy dodatkowo potrzebować jeszcze przyspieszenia. Zatem musimy ustalić różne rzeczy dotyczące człowieka, żeby uzyskać te informacje. Zacznijmy od masy, jaką będą posiadać ludzie. Jak nie trudno zauważyć, ludzie się od siebie różnią, dlatego w pierwszej kolejności będzie trzeba przyjąć jakąś średnią masę pojedynczego człowieka. Będzie można to dokonać poprzez obliczenie tego za pomocą już wyznaczonych średnich mas na poszczególnych kontynentach. Dodając każdą średnią masę, a następnie dzieląc uzyskany wynik przez 7, a ze względu na to, że na świecie istnieje 7 kontynentów, z których bierzemy te dane, po obliczeniu wychodzi, że człowiek średnio waży 67,7 kg. Zaokrąglimy to jednak do cyfr dziesiętnych z powodu, że nie jest to bardzo znacząca różnica w porównaniu do ilości ludzi. W razie czego Amerykanie będą nadrabiać brakującą masę. Po takim zaokrągleniu wychodzi, że pojedynczy człowiek waży średnio 70 kg. Teraz pomnóżmy uzyskany wynik z ilością ludzi, którzy znajdują się na Ziemi. Z tej strony wynika, że na Ziemi obecnie znajduje się trochę powyżej 8 miliardów ludzi. Taką też i wartość 8 miliardów ludzi przyjmijmy. Mnożąc jedno z drugim wychodzi, że ludzie na Ziemi ważą łącznie około 560 miliardów kilogramów. Ten zapis można skrócić i zapisać, że łączna masa ludzi wynosi 5,6 razy 10 do 11 kg. Drugą potrzebną informacją jest prędkość. Zanim zaczniemy ją obliczać, zróbmy tutaj kilka potrzebnych założeń. Pierwsze jest takie, że każdy skacze na tą samą wysokość. Zakładamy również, że każdy człowiek może wykonać taki skok. Niezależnie od tego, czy ktoś jest chory, stary czy bardzo młody. Każdy z nich dostaje siły oraz możliwości do wykonania takiego skoku. Kolejne założenie dotyczy tego, że prędkość oraz później też i przyspieszenie obliczamy jedynie podczas upadku. To znaczy, wszystko co dzieje się od momentu rozpoczęcia unoszenia się ludzi w górę do momentu wytracania tej prędkości nie jest dla nas w tym momencie znaczące. Ostatnim na ten moment założeniem, które oczywiście musiało się pojawić, jest to, że pomijamy opór powietrza. Jak wiadomo, nie jest ono do niczego przydatne, bo nawet go nie widać. A środki transportu, takie jak na przykład samoloty, przecież mogą latać równie dobrze w próżni.
Przechodząc teraz do danych potrzebnych do obliczeń. Wykonałem bardzo skomplikowane doświadczenie, które polegało na skakaniu. Teraz trochę bardziej na poważnie. Wysokość, na jaką średnio skakałem, wynosiła około 30 cm, czyli nie za wysoko, ani nie za nisko.
Można powiedzieć, że jest średnio.
Dokonałem 10 pomiarów czasu, które wyglądały następująco. Różnią się od siebie ze względu na to, że czasami skok był wyższy, a czasami niższy, oraz ze względu na prędkość, z jaką włączałem i wyłączałem stoper. Dostrzec też można, że jeden pomiar, czyli 21 setnych sekundy, znacząco odbiega od reszty. Dlatego z tego powodu ten pomiar zostanie odrzucony przy dalszych obliczeniach, jako zwykły błąd podczas pomiarów. Po dodaniu do siebie wszystkich, nazwijmy to poprawnych pomiarów, a następnie podzieleniu ich przez ich ilość, czyli w tym przypadku 9, wychodzi nam, że średnio czas spadania wynosi 35 setnych sekundy. Teraz podstawiając dane do prostego wzoru na prędkość, czyli prędkość równa się droga przez czas, a wychodzi, że wynik w zaokrągleniu jest równy 86 setnych metra na sekundę. Przejdźmy do obliczenia ostatniej potrzebnej wartości, jaką jest przyspieszenie. Wzór brzmi następująco. Przyspieszenie równa się delta prędkości przez delta czas, gdzie w tym przypadku deltą określane jest po prostu w jakich momentach się to wydarzyło. Na przykład, kiedy prędkość początkowa jakiegoś obiektu wynosi 10 km na godzinę, a następnie 15, to delta prędkości będzie wynosić 5 km na godzinę. Wracając, teraz posiadamy wszystkie potrzebne wartości. Dzieląc 86 setnych metra na sekundę przez czas spadania, czyli 35 setnych sekundy, wychodzi, że przyspieszenie spadającego człowieka wynosi około 2,36 metrów na sekundę kwadrat. Nastała pora na wyznaczenie wartości, które pozwolą nam określić, co takiego mogłoby się wydarzyć po takim skoku. Pierwszą rzeczą będzie energia kinetyczna. Po podstawieniu wyznaczonych danych, energia równa jest około 207 miliardów 88 milionów jouli. Czy jest to dużo? O tym będzie za chwilę. Siła, z jaką ludzie dotkną Ziemi po skoku, będzie wynosić około 237 miliardów 288 milionów 135 tysięcy 593 newtony. O tym, co nam da ta informacja, też będzie za chwilę. Ale najpierw jeszcze trzeba wspomnieć o jednej ważnej rzeczy oraz dlaczego ją pominiemy. Jest nią powierzchnia, jaką zajmowaliby ludzie. Można dostrzec, że wpłynęłaby ona na rozłożenie siły, która mogłaby zostać wytworzona, jak i również na to, czy te siły nie przeszkadzałyby sobie nawzajem. Możemy szybko obliczyć, jaką powierzchnię zajmowaliby ludzie, żeby zobaczyć, czy miałoby to duży wpływ. Tutaj też można dostrzec różnice biologiczne, dlatego szybko możemy ustalić na podstawie danych z internetu, że średnio mężczyźni są szerocy na 46,5 cm, a kobiety na 39,5. Biorąc z tego średnią arytmetyczną, wychodzi, że ogólnie ludzie jako całość są średnio szerocy na 43 cm. Do obliczenia powierzchni potrzebujemy jeszcze drugiej wartości, jaką jest głębokość. Podczas moich poszukiwań nie znalazłem żadnych informacji na ten temat. Dlatego możemy przyjąć, że ogólnie ludzie są głębocy na 30 cm. Pomijając to, jak dziwnie to brzmi, pomnóżmy ze sobą te dwie wartości. Po pomnożeniu wychodzi, że pojedynczy człowiek średnio zajmuje powierzchnię 1290 cm2.
Mnożąc to teraz przez ilość ludzi, wychodzi, że ludzie stojący obok siebie i przed sobą zajmują powierzchnię 1,32 razy 10 do 13 cm2. Zamieniając to na kilometry, wychodzi, że ludzie zajmują tylko około 1032 km2, co powoduje, że jeżeli z wszystkich ludzi na Ziemi chcielibyśmy zrobić wielki kwadrat, to jego bok miałby długość około 32 km. Całkiem mało. Nawet zakładając, że każdy człowiek zajmowałby powierzchnię 1 metra kwadratowego, to wychodziłoby, że ludzie tworzą kwadrat o długości boku około 89,4 km. Również nie jest to zbyt dużo. Te długości wynikają z podstawienia tych wartości pod pierwiastek. Wracając do właściwej części. Podczas skoku pojedynczej osoby, na przykład w jakimś budynku, można dostrzec, że podłoga pod nim może wprowadzać w drgania inne obiekty znajdujące się w tym pomieszczeniu. Bardzo upraszczając, można powiedzieć, że taka osoba wywołuje mikrotrzęsienie Ziemi. Dlatego możemy teraz obliczyć, czy podczas skoku wszystkich ludzi na Ziemi doszłoby do jakiegoś trzęsienia Ziemi. Obliczymy to za pomocą wzoru, który brzmi tak. Logarytm energii równa się 5,24 plus 1,44 magnitudo. Po dokonaniu przekształceń wzoru i obliczeń wychodzi, że magnitudo takiego trzęsienia Ziemi wynosiłoby 4,22. Czy to dużo? Na podstawie informacji z tej strony trzęsienie Ziemi o takiej sile nie wytworzyłoby dużo szkód. Kolejną rzeczą, którą można sprawdzić, jest to, jak mocno mógłby się przesunąć środek ciężkości Ziemi. Tą informację uzyskamy za pomocą wzoru, który idzie tak. Centrum masy oznaczony X równa się masa pierwszego obiektu razy odległość do środka ciężkości pierwszego obiektu, plus masa drugiego obiektu razy odległość do środka ciężkości i tak dalej. I wszystko podzielone przez masę pierwszego obiektu plus drugiego i tak dalej, jeżeli tych obiektów byłoby więcej. A w naszym przypadku można uznać, że mamy tylko dwa obiekty. Jak widać, potrzebujemy jeszcze połowę wysokości człowieka. Ponownie patrząc na dane, wychodzi, że średnio pojedynczy człowiek ma 165 cm wzrostu. Do obliczeń potrzebujemy połowę tej wysokości, czyli 85,5 cm. Po dokonaniu odpowiednich obliczeń wychodzi, że środek ciężkości przesunąłby się aż o tyle metrów od poprzedniego środka ciężkości. Jest to bardzo mała liczba, ale jak można dostrzec, nie jest ona zerowa. Skoro ta liczba jest tak mała, to może nieco większe będzie porównanie do mocy trotylu. To nie będzie wymagało jakichś skomplikowanych obliczeń. Wystarczy podzielić energię, którą mogliby wytworzyć ludzie podczas skoku i podzielić przez równowartość jednej tony TNT w dżulach. Jeżeli wierzyć Wikipedii, to wynosi ona tyle dżuli. Po wykonaniu tego obliczenia wychodzi, że taki skok byłby równoważny z wybuchem około 49,5 ton trotylu. Taki wybuch można byłoby porównać do jednej z mniejszej, o ile nie najmniejszej, bomby nuklearnej W-54. I to do jednej z tych ze słabszej wersji, bo jej zakres mocy wybuchu był od 10 do 1000 ton trotylu. Teraz nastała pora, żeby dowiedzieć się, czy takim skokiem moglibyśmy poruszyć całą planetą. I od tego momentu zrezygnować ze zwykłych rakiet i zacząć latać po kosmosie nie tylko rakietami, ale również całą planetą. Zacznijmy od tego, że tak naprawdę nawet pojedynczy człowiek wpływa na to, jak porusza się Ziemia. Nie jest to jakoś bardzo znaczące, bo różnica tych mas jest zbyt wielka, ale nadal jednak istnieje jakiś wpływ. Bardziej precyzyjną odpowiedź na to pytanie da nam przekształcony wzór na siłę, który tym razem jest następujący.
V równa się F razy T przez M. Brakuje nam tutaj tylko jednej zmiennej i jest nią czas. Tym razem nie użyjemy czasu, przez jaki spadaliby wszyscy ludzie, ale użyjemy czasu, przez który siła będzie przekazywana Ziemi. Pomimo tego, że mogłoby się wydawać, że od momentu dotknięcia stopami Ziemi siła nie jest już przekazywana, to tak do końca nie jest. Dlatego możemy ustalić, że czas, jaki będzie trwał do całkowitego wyhamowania, będzie równy 25 setnych sekundy. Po dokonaniu obliczeń wychodzi, że prędkość Ziemi wzrosłaby o około tyle metrów na sekundę. Nadal mało, prawda? A jeszcze to, czy przyspieszalibyśmy planetę w taki sposób, zależałoby od tego, w którym miejscu byśmy skakali. Gdybyśmy chcieli przyspieszyć Ziemię w ten sposób o 1 metr na sekundę, to musielibyśmy podskoczyć około tylko tyle razy. Oczywiście zakładając, że wszystkie poprzednie obliczenia były poprawne oraz że dotyczyły tego, co za ich pomocą zostało policzone. Jeżeli tutaj jesteś, to myślę, że ten materiał też może Ci się spodobać.